Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, piękne letnie dni, no ale podszyte takim strachem, co to będzie, co to będzie, co to będzie po wakacjach, co to będzie, jak się to wszystko skończy. Mówię o tych wszystkich zapomogach, o tych wszystkich dotacjach. No, kiedy niby wrócimy do pracy i będziemy musieli żyć na własny rachunek. Kto się utrzyma, kto przeżyje? Wszyscy straszą recesją. Zawsze podaję moje ulubione teorie spiskowe. Jedną z nich jest to, że służy to przeprogramowaniu naszej konsumpcyjnej cywilizacji. Po prostu żyliśmy ponad stan na kredyt. Wiele rzeczy było sprowadzonych do takiego statusu jednorazowego. Wymienialiśmy je zbyt szybko. Jest to oczywiście niemoralne z punktu widzenia środowiska, z punktu widzenia wykorzystania zasobów naturalnych i tak dalej, energii i tym podobnych rzeczy. Z drugiej strony ekonomiści argumentują, że no właśnie ta, to marnotrawstwo w cudzysłowie kapitalistyczne doprowadziło do rozwoju technologicznego, napędzało wiele różnych innowacji. Z trzeciej strony mamy ludzi, którzy mówią, no przy tej wydajności pracy, którą mamy teraz, przy tej wydajności rolnictwa, która jest teraz, my nie musimy tyle pracować. Dla osiągnięcia takiego podstawowego poziomu życia, kiedy będziemy mieli zabezpieczony, jak ktoś mówią, wikt i opierunek, to znaczy gdzie mieszkać, co jeść, nie potrzeba aż tak wiele. Nie potrzeba tak dużo. Więc może pracujmy cztery dni w tygodniu. To są różne takie ciekawe koncepcje nowego, nowego, no można powiedzieć, tutaj użyć tego słowa komunizmu, takiej redystrybucji dóbr, przeprogramowania społeczeństwa, przemodelowania społeczeństwa. Z pewnością pandemia, z pewnością ten strach, który mamy, jest bardzo dobrym narzędziem do tego, żeby to zrobić. I bardzo wiele ludzie przyjmą, no bo się boją. U nich jest to pomysł na, na nowy świat, bardziej reglamentowany, bardziej regulowany przez państwo i oczywiście mniej wolnorynkowy. Ta cała idea wolnego rynku powoli odchodzi w przeszłość, coraz mniej organizacji politycznych, partii politycznych w ogóle upatruje w tym rozwiązanie problemów społecznych, gospodarczych, tak jak to jeszcze miało miejsce do niedawna. Poprzedni świat, ten sprzed epidemii, jednak oferował nam dużo swobody gospodarczej. Teraz zanosi się na to, będzie coraz więcej pozwoleń, reglamentacji i ingerencji urzędniczej w ten proces. A jak wygląda ingerencja urzędnicza? Jak wygląda To zarządzanie w wykonaniu biurokracji, no to widzimy wszędzie dookoła. Widzimy po tym, co dzieje się w Ontario, chociażby w Ontario, jak to bardzo nie ma sensu, jak to bardzo często jest no, nielogiczne, pozbawione jakiejś synchronizacji, pozbawionej, pozbawione jakiegoś planu, no właśnie przez to, że, że jest to robione przez jakiś tam zbiurokratyzowany aparat administracyjny. Druga rzecz, która, która wynika z tych wszystkich zmian, to to, że odchodzi ta wolność małego biznesu. No przecież Ameryka, Kanada to właśnie były kraje, w których każdy mógł sobie tam swoją rzepkę skrobać. Na tym polegała ta, na tym polegał ten podstawowy poziom wolności. Założyć jakąś małą firmę, funkcjonować tak, żeby wyżywić swoją rodzinę, dać nawet pracę innym w rodzinie i czasem nawet komuś spoza rodziny. Także, także to była ta, ta swoboda, która tutaj przyciągała tak wielu ludzi. W sytuacji reglamentacji no już tego tak nie będzie, no bo wyobraźmy sobie, o ile trudniej będzie założyć na przykład restaurację w sytuacji, gdy będą obowiązywały te wszystkie ograniczenia. Kolejna rzecz, no to jest oczywiście e, coraz mniejsza, e, coraz mniejszy obieg gotówkowy, coraz większa kontrola e, państwa, urzędów państwowych nad obiegiem pieniądza, bo pieniądz staje się nie, bez, nie, nie, nie jest anonimowy, przestaje być anonimowy. Wycofanie gotówki właśnie tym skutkuje, że posługujemy się pieniądzem podpisanym. A skoro jeśli jest to pieniądz podpisany, to, to będzie on opodatkowany. A jeśli będzie opodatkowany, to nie będzie całej szarej strefy. A szara strefa, proszę Państwa, może to się komuś podobać lub nie, to był jednak wyraz gospodarczej wolności i to był jednak wyraz tego, że no, w pewnych sytuacjach można było obejść nieżyciowe przepisy, zezwolenia, czy brak zezwoleń, no właśnie obejść cały ten administracyjny, zbiurokratyzowany aparat państwa. A w sytuacji, kiedy tej gotówki nie będzie, to będzie praktycznie niemożliwe. Tak więc y, mamy do czynienia z rewolucją. Zmiany przyspieszyły. Y, jesteśmy cały czas świadkami rewolucji, no bo proszę popatrzeć, co się stało w przeciągu minionych trzydziestu lat. Internet, G P S, te wszystkie rzeczy, technologia wymus- wymuszająca e, zmiany naszego sposobu życia. To będzie na pewno przyspieszać, postępować i w tym będzie bardzo dużo ludzi, którzy e, będą upatrywać możliwość e, po prostu zdobycia władzy, poszerzenia e, własnej, własnej możliwości oddziaływania i poszerzenia tego, co, co mogli do tej pory, co mogli do tej pory. Poszerzenia tych sfer, gdzie władza jeszcze do tej pory nie wchodziła. A teraz będzie. To tyle na dziś z pięknego jeziora, z nadpięknego jeziora Ontario. Mówił Andrzej Kumor.